Witam w dzisiejszym odcinku to, co również prosiliście, a więc kolejny pistolet gazowy. Tym razem pistolet wyjątkowo na CO2, a nie na green gas. I pistolet, który nie nadaje się jako broń boczna do Cekuba. A więc mówimy tutaj o rewolwerze Dan Wesson firmy ASG, czyli Action Sport Games. Z Danii?
Tak.
Z Danii. W pudełeczku mamy instrukcję obsługi. Całkiem sensowną, fajną, gdzie mamy zresztą dokładnie pokazane, jak należy szynę RIS montować na pistolecie. To może być wbrew pozorom bardzo przydatne. I mamy tutaj tak, rewolwer w kolorze srebrnym, ładowarkę do nabojów, 6 łusek, w które ładujemy kulki, dwie szyny RIS krótką i długą, kulki. Mamy, wow, mamy napisane nawet, jakie to są kulki i jakiej wagi. Szok. Co ciekawe, są to kulki dwójki, a więc tak naprawdę do tego rewolweru raczej nie nadające się, ponieważ według producenta ma on około 450 FPS-ów, właśnie dlatego nie nadaje się na broń boczną na strzelanki. Oczywiście jeszcze FPS-y przetestujemy, ale przy 450 FPS-ach raczej dwójki będą nam leciały w niebo, więc raczej 25 albo nawet cięższe 28. Natomiast ma bardzo fajny dozownik, także możemy sobie po jednej kulce do tych łusek wyciągać. A więc sama forma dozownika bardzo sensowna i fajna do tego rewolweru. Mało kulek, ale również też nie będziemy do tego rewolweru pakować nie wiadomo jakiej ilości kulek, żeby nam była szybko ładowarka tradycyjna potrzebna. Tak więc bardzo fajny patencik. Do tego mamy łuski. Każda z łusek mieści jedną, tylko i wyłącznie jedną kulkę. Tak więc mamy w tym rewolwerze 6 strzałów. Oczywiście łuski możemy dokupować razem z ładowarkami do nich. W komplecie są również dwie szyny RIS, za chwilę też pokażemy, a oczywiście kluczyk do ich montażu. Za chwilę pokażemy też, jak się montuje szynę RIS. Rewolwer <clears throat> jest dość znany już w środowisku ASG. Jest naprawdę fajnie wykonany, jest w całości z metalu, aczkolwiek nie ze stali.
Ze stali mamy przyrządy celownicze. Może właściwie szczerbinkę, bo muszkę mamy nadal ze znalu. Tak więc rewolwer jest w całości wykonany ze znalu, ale jest to bardzo ładnie wykonany rewolwer, nie ma żadnych nadlewek, nie ma żadnych niedoróbek, więc tutaj naprawdę firma ASG ma całkiem niezłą kontrolę jakości. Wszystko działa tak jak powinno. Mamy tutaj przyrządy celownicze manualne, przy pomocy śrubki regulowane, szczerbinka regulowana w pionie oraz przy pomocy drugiej śrubki szczerbinka regulowana w poziomie. <clears throat> Kurek, który odciągając skracamy drogę spustu. Oczywiście jeżeli kurka nie odciągniemy, to również strzelimy, z tym, że z napinaniem, a więc ta droga spustu będzie dość długa, ponieważ część drogi idzie nam na napinanie kurka, a dopiero pod koniec go zwalniamy. Tak więc jeżeli chcemy strzelać bardziej precyzyjnie, dobrze jest ten kurek najpierw odciągnąć, skrócić sobie drogę spustu i wtedy wystarczy lekko nacisnąć i strzelamy. Kolejne co mamy, to przycisk do otwierania bębna. A więc przesuwamy go i wysuwamy bębenek. Mamy tutaj miejsce na 6 naboi, które wkładamy po wystrzeleniu. Teoretycznie powinien nam wysunąć się same. Jeżeli tego nie zrobią, to mamy tutaj wyrzutnik, zwany ejector. Ejector, po polsku będzie ejector chyba. Czyli po prostu komplet łusek wyrzucamy sobie prawie jak na filmie. I w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o manipulatory na pistolecie. <clears throat> Napęd mamy przy pomocy CO2, które znajduje się w rękojeści. Rękojeść nie ma żadnych specjalnych blokad, w zasadzie da się bez problemu zdejmować i zakładać z powrotem. Tak więc wkładamy w to miejsce kapsułę CO2. Gdzie mamy kapsułę CO2? Wkładamy kapsułę CO2 od Leszka. Po tym jak ją włożymy, musimy ją dokręcić na tyle mocno, aby ją przebić. Usłyszymy delikatne syknięcie. Dokręcamy do oporu i zakładamy resztę rękojeści. W tej chwili rewolwer jest już gotowy do strzału. Aby naładować <clears throat> rewolwer, wkładamy w każdą z tych łusek po jednej kulce. Wkładamy przy pomocy załączonego dozowniczka.
Nie jest to najszybszy sposób ładowania, ale generalnie jest to rewolwer, którego raczej będziemy używać do strzelania tarczowego bądź dziurawienia sobie puszek, a nie na strzelankach, ponieważ tak jest za mocny. Ale bardziej chodzi tutaj o realizm rewolweru niż o szybkość strzelania na strzelance. Możemy ładować pojedynczo, co również trwa trochę dłużej. Wygląda to dość realistycznie. Ale możemy też użyć tego przyrządu. Wkładamy sobie do niego naboje wcześniej przygotowane i z włożoną kulką. Oczywiście możemy dokupić takich kilka i nosić sobie je w zapasie. Potem wciskamy dół i lekko przekręcamy. W takiej pozycji, aby zostało to w ten sposób, by te naboje nam nie wypadały. Za chwilę pokażemy, co dalej z tym. <clears throat> Mamy tutaj w komplecie również dwie szyny RIS, które możemy sobie zamontować. Aby to zrobić, musimy najpierw wybić ten trzpień tym dołączonym imbusikiem, po czym płaskim śrubokrętem odkręcamy śrubkę, którą regulujemy szczerbinkę w pionie. I uważając, aby nie zgubić tej sprężynki, zdejmujemy całość. I teraz możemy albo włożyć krótką szynę i dokręcić tym małym imbusem. Potem z powrotem zakładamy manualne przyrządy, tak żeby to jeszcze dociskało nam szynę i lepiej wyglądało. I przy tej szynie możemy założyć sobie jakiś mały kolimator, typowy do broni w zasadzie krótkiej.
<clears throat> A więc zakładamy sobie na przykład coś takiego. Całkiem wygodne. A jeżeli chcielibyśmy zrobić większy koszmarek z tego rewolweru, to możemy założyć dłuższą szynę. Dłuższą szynę stabilizujemy dwoma śrubami. Najpierw musimy je wykręcić, żeby nam o nic nie zahaczały. Wtedy wsuwamy i dokręcamy śrubami, tak aby nam te śruby szynę podnosiły do góry, stabilizując ją. A potem zakładamy ponownie przyrządy. Pamiętając, aby włożyć tę cholerną sprężynkę. Wytniesz to, Leszku? Na pewno.
To są emocje. Wszystko jest na żywo.
Musimy dość dobrze trafić tym trzpieniem. A potem jeszcze przykręcamy śrubkę. Żeby było ciekawiej, po wkręceniu szyny, <clears throat> szyna jest wycięta, a więc nie przeszkadza nam to w celowaniu nadal z przyrządów manualnych. Widzimy tutaj zarówno szczerbinkę, jak i muszkę, obraz pomiędzy szyną. A więc spokojnie tej szyny nie musimy jakoś za bardzo nawet zdejmować, może ona być cały czas zamocowana. Nawet jeżeli strzelamy bez kolimatora, nie ma to żadnego znaczenia przy celowaniu z manualnych przyrządów. No ale mając taką szynę, możemy sobie wkręcić już tutaj naprawdę kolimator zasadniczy jaki chcemy. Możemy sobie wkręcić mikro aimpointa.
Możemy sobie również wkręcić taki kolimatorek, który jest jednym z tańszych, ale całkiem fajnie działających. Żeby było śmiesznie, jest to bardzo tani kolimator, natomiast ma jeden, znaczy prawie w ogóle nie przesuwa nam się plamka. To, co często dzieje się w droższych kolimatorach do ASG, czyli jeżeli przesuwamy głowę względem kolimatora, plamka przesuwa nam się za naszym wzrokiem. No generalnie chodzi o to, że możemy sobie zamontować taki kolimatorek. Całkiem zgrabnie wygląda. Ale że już chcemy w ogóle sobie polecieć na grubo, zakładamy takie bydle. Mało to. Może nas ponieść fantazja. Albo akurat mamy taki kolimator od karabinu. Możemy zamontować sobie aimpointa.
Mhm.
Wygląda to koszmarnie.
Ale tak ma być.
Wygląda to <laughs> bardzo koszmarnie. Ale możemy. Zasadniczo kto bogatemu zabroni. Aimpointa. Ale trochę też pewnie można by zamontować. Zobaczymy, jak dużą bzdurę można jeszcze zrobić. Yeah. Kozactwo.
Wreszcie wygląda to normalnie.
Yeah, motherfucker. A <clears throat> więc jak mamy już zamontowany kolimator. Nie. Dobra, ten rzeczywiście jest bez sensu. Będziemy mieli na pewno trudność ze znalezieniem kabury, taka by weszła nam z tym kolimatorem. Zostaniemy przy czymś, co rzeczywiście jest, ma jakikolwiek ślad sensu, jeżeli chodzi o kolimator na pistolecie. Więc możemy sobie spokojnie potrenować strzelanie tarczowe, podziurawić puszki na działce, tego typu rzeczy, ale raczej nie zabierajmy tego na grę jako broń boczną. Teraz tak, wyciągamy, wysuwamy właściwie bęben przy pomocy tego przycisku i możemy go załadować tym wynalazkiem. A więc musimy wprowadzić wszystkie naboje naraz i po prostu docisnąć.
Zamykamy i w tej chwili mamy rewolwer przygotowany do strzału. Mamy aż 6 strzałów. Także pokażemy teraz, jak strzela to cudo. Troszeczkę kolimator zasłania mi celowanie. Jest nieustawiony. Więc rewolwer jest wyjątkowo celny. No, a mając tyle FPS-ów w zasadzie na tej odległości łachy nie robi. Więc no i w tej chwili, gdybyśmy mieli drugi, moglibyśmy sobie szybko naładować. O, mamy jeden nabój, który nie wyszedł sam. No więc używamy wyrzutnika. Zostało nam jeszcze chrono, ale do chronu musimy znowu naładować.
Pokaż teraz, jak to się poprawnie robi. Jak to masz, to musisz tak włożyć, że jak wciśniesz, to ci wchodzi cała.
Wiem, ale właśnie nie za bardzo wchodzi.
Nie, no ale on przy mnie to zrobi. To kwestia pewnego przytrzymania.
Tylko że wiesz co? Okładziny nie za bardzo na to pozwalają.
Tak, dlatego można je pyk i wtedy.
Kolejny raz ładujemy. Tym razem tak, aby sprawdzić na chrono. Po odsunięciu okładzin powinno to się naładować tak, jak powinno.
Prawie.
A więc samo. Dobra, możemy spróbować jeszcze raz. Tomaszyk jest męczy mnie w tej kwestii. <clears throat> W normalnym rewolwerze idzie to szybciej.
Wyszło już prawie dobrze. Czy jesteś zadowolony, Leszku?
Może być.
Czy bawić się dalej? Leszek mówi, że może być.
Może być.
Dzięki. Sprawdźmy to bydle na chrono.
Sprawdźmy. Boję się, co będzie z tego.
No, CQB-ówki to raczej się nie spodziewamy.
Zaczynaj. Ładnie.
Zdecydowanie nie jest to rewolwer do CQB. A, oczywiście nie powiedzieliśmy jeszcze o systemie hop-up. A nie powiedzieliśmy o nim dlatego, że go nie ma. Ponieważ CO2 i tak jest gazem zbyt zimnym i zamraża uszczelki, a więc hop-up i tak by nie działał. Tak więc sami widzimy, że można sobie postrzelać do puszek, do tarczy, ale raczej unikajmy strzelania do kolegów. Nie spełnia, ilość tych FPS-ów nie spełnia żadnych norm CQB, nawet tych rosyjskich. A więc możemy zrobić tym komuś sporą krzywdę.
Z kolimatorem taki paraszturmowy. Dawaj go na wagę.
Waga wraz z kapsułą CO2 i dłuższą szyną RIS. Coś chyba...
33 kilo.
Ciężkie bydle! Można biceps robić 33 kg.
To zmieńmy unit na inny.
No dobra, prawie kilogram. Tak, całkiem nieźle jak na klamkę.
Przez chwilę myślałem, że 3 kilo i tak chciałem ci pojechać prawie jak kałach.
Stary, w jednej ręce utrzymałem 3 kilo.
Zaczynaj.
Najpierw lajtowo. Dan Wesson. Zaczniemy od czajnika. Ała.
Nawet się nie wegnie. Wgiął się.
Wegłuł się.
I to dosyć wyraźnie.
Dobra. To już zmienimy. No, dołożymy nabojów.
Czekaj. B-Boy Hitler jest, jest czajnik. Dobra, patrz.
Rozpierducha.
Dobra, koniec pierdolenia.